Cześć wszystkim. W dzisiejszym filmie porozmawiamy o Dniu Pracownika Prokuratury Federacji Rosyjskiej, który przypada na Dzień Pracownika Prokuratury Federacji Rosyjskiej, obchodzony jest corocznie 12 stycznia. Data ta upamiętnia wejście w życie dekretu o ustanowieniu Prokuratury Państwowej z 1922 roku. Dekret ten ustanowił prokuraturę jako niezależny organ nadzorujący przestrzeganie prawa w Związku Radzieckim, a następnie w Federacji Rosyjskiej. Dzień Pracownika Prokuratury to święto, które honoruje pracę i poświęcenie prokuratorów w Rosji. Prokuratorzy odgrywają kluczową rolę w systemie prawnym, dbając o przestrzeganie prawa i ściganie przestępstw. Święto to jest okazją do wyrażenia uznania dla ich ciężkiej pracy i oddania. W tym dniu prokuratorzy w całej Rosji biorą udział w różnych uroczystościach i wydarzeniach. Często organizowane są również specjalne programy telewizyjne i artykuły w gazetach, które podkreślają znaczenie pracy prokuratorów dla społeczeństwa. Dzień Pracownika Prokuratury to także czas na refleksję nad rolą prokuratury w społeczeństwie. Prokuratorzy odgrywają ważną rolę w zapewnieniu sprawiedliwości i porządku publicznego. Ich praca jest niezbędna do utrzymania praworządności i ochrony praw obywateli. W tym dniu warto docenić pracę prokuratorów i ich wkład w budowanie bezpiecznego i sprawiedliwego społeczeństwa. Dzień Pracownika Prokuratury Federacji Rosyjskiej to święto obchodzone corocznie 12 stycznia. Zostało ono ustanowione dekretem prezydenta Federacji Rosyjskiej w 1995 roku. Data ta upamiętnia dzień wejścia w życie dekretu o Prokuraturze Federacji Rosyjskiej z 1995 roku, który stanowił podstawę prawną dla funkcjonowania rosyjskiej prokuratury. Dzień Pracownika Prokuratury Federacji Rosyjskiej jest okazją do uhonorowania pracy i poświęcenia prokuratorów. W tym dniu odbywają się uroczyste ceremonie, podczas których wręczane są odznaczenia i nagrody dla wyróżniających się pracowników. Organizowane są również spotkania i konferencje poświęcone tematyce prokuratury i jej roli w systemie prawnym Rosji. Wiele prokuratur organizuje również w tym dniu dni otwarte, podczas których można zwiedzić budynek prokuratury i dowiedzieć się więcej o pracy prokuratorów. Jest to również okazja do zadawania pytań i dyskusji na temat roli prokuratury w społeczeństwie. Dzień Pracownika Prokuratury Federacji Rosyjskiej to ważne święto dla wszystkich pracowników prokuratury. Jest to dzień, w którym mogą oni poczuć się docenieni za swoją ciężką pracę i poświęcenie.